Tym filmikiem zaczynamy serię krzyżowania oczek yy, pięciu. Tutaj mamy pierwszy symbol i to jest nic trudnego, bo to jest krzyżowanie pięciu oczek w taki sposób, żeby oczka widoczne z przodu biegły nam w lewą stronę. I co nam mówi legenda? Place two stitches on cable needle, hold to front, knit three, knit two from cable needle, czyli przekładamy sobie dwa oczka na drut pomocniczy. Pokażę Wam, jak się to robi bez drutu pomocniczego najpierw. Przekładamy na drut pomocniczy dwa oczka i mamy go trzymać z przodu, więc nitka nam wędruje do tyłu. Przerabiamy trzy oczka na prawo z lewego drutu. Teraz lewym drutem podłapujemy z powrotem te dwa oczka, które przełożyliśmy bez przerabiania. Tutaj delikatnie wysuwamy drucik i podłapujemy tylko te trzy oczka, które zostały już przerobione. I dopiero teraz przerabiamy te dwa. Albo jeżeli wolimy, to robimy to poprawnie, to znaczy poprawnie, robimy to drutem pomocniczym. Przekładamy dwa oczka, trzymamy drucik z przodu, trzy oczka przerabiamy na prawo i dopiero teraz przerabiamy na prawo te dwa oczka z drutu pomocniczego. To było krzyżowanie pięciu oczek ze skrętem w lewą stronę. Natomiast ten symbol to jest krzyżowanie pięciu oczek ze skrętem w prawą stronę. Więc ściągamy tym razem trzy oczka, ale one mają wędrować do tyłu, więc nitkę mamy tutaj z przodu. Przerabiamy dwa oczka na prawo. Od tyłu podłapujemy sobie te trzy oczka zdjęte Widzicie, podłapaliśmy sobie tylko od tyłu tutaj te trzy oczka zdjęte wcześniej. Wysuwamy prawy drut ze wszystkich oczek i podłapujemy tutaj od przodu te dwa przerobione. Teraz przerabiamy na prawo trzy oczka z tyłu, te, które były teoretycznie na druciku pomocniczym. I tutaj już mamy próbkę troszkę za krótką, żeby zrobić kolejne z drutem pomocniczym, ale zrobimy sobie to tak. Wracamy do tyłu i teraz Wam pokażę, jak to ogarnąć z drutem pomocniczym. Właściwie to już teraz mogłabym się nawet skusić na używanie drutu pomocniczego we wszystkich, bo tych oczek robi się coraz więcej. Próbka jest mała, ale oczek się robi coraz więcej, więc teraz będę już używała druta pomocniczego, obiecuję. Więc przekładamy sobie na drut pomocniczy trzy oczka, tak jak mamy napisane, i trzymamy z tyłu robótki. Przerabiamy dwa oczka prawe i teraz przerabiamy trzy oczka z drutu pomocniczego również na prawo. Przerabiamy sobie trzy oczka zdjęte, raz, a uciekają, dwa i trzy. I to było krzyżowanie pięciu oczek. Mamy oczka, które biegły sobie w lewą stronę, a to biegnie w prawą. Teraz tutaj mamy taki jeden symbol i on występuje właściwie w paru wzorach, występuje, bo jest ich aż siedem, ale ten symbol pojawia się, pozwólcie, że sprawdzę. Tak, ten symbol pojawia się jedynie ze skrętem w lewo. To jest też krzyżowanie pięciu oczek, ale w nieco inny sposób. I tutaj trzeba troszkę zwrócić uwagę, aby się nie pomylić z innymi.
Place two stitches on cable needle, hold to front. Więc idziemy sobie krok po kroku. Przerobimy sobie dwa brzegowe oczka, żeby nam się to lepiej trzymało. Place two stitches on cable needle, hold to front. Przekładamy sobie dwa oczka na drut pomocniczy i trzymamy go z przodu. Następnie place one stitch on another cable needle, czyli przekładamy sobie jeszcze jedno oczko, ale na inny drut pomocniczy i trzymamy go z tyłu. Teraz przerabiamy na prawo dwa oczka, jedno i drugie, dwa oczka prawe. Przerabiamy na lewo, tak, purl one from back cable needle, czyli z tego tylniego drucika pomocniczego, to jedno oczko przerabiamy jako oczko lewe. I dopiero teraz knit two from front cable needle, czyli przerabiamy na prawo te dwa oczka z drutu pomocniczego z przodu. I to nam pozwoliło na utworzenie takiego skrzyżowania pięciu oczek, gdzie dwa oczka z przodu są prawe, dwa oczka z tyłu są lewe, a tu po, dwa oczka z tyłu też są prawe, przepraszam, a to oczko środkowe tutaj jest oczkiem lewym. I to jest tylko jeden taki symbol, występuje w siedmiu schematach i są to schematy, zaraz Wam powiem, sto trzy, sto osiem, sto siedemnaście, sto dwadzieścia, sto trzydzieści dziewięć, sto sześćdziesiąt i sto sześćdziesiąt jeden. Także tam musicie dokładnie zaobserwować. To jest właśnie ten jeden symbol i on występuje tylko w, ze skrętem w lewo. Teraz przechodzimy do tego symbolu i to jest krzyżowanie. Widzicie, tutaj jest znowu taka yy, króciutka kreseczka pozioma w pierwszym kwadraciku od prawej. I to oznacza, jak tutaj nam książka podpowiada, place three stitches on cable needle, czyli przekładamy sobie trzy oczka na drut pomocniczy, hold to back, czyli trzymamy z tyłu Knit two przerabiamy na prawo jako prawe oczka te dwa z drutu lewego. Purl one, knit two from cable needle, czyli te z drutu pomocniczego pierwsze przerabiamy jako lewe oczko, a kolejne dwa przerabiamy jako prawe oczka. Ok. I tak to wychodzi. I analogicznie do tego ten symbol. Tutaj widzicie różnicę, że ta kreseczka malutka pozioma jest w ostatniej krateczce, więc przerabia się ją następująco. Place two stitches on cable needle, czyli teraz przekładamy sobie tylko dwa oczka na prawy drut i trzymamy go z przodu robótki. Potem mamy napisane knit two, przerabiamy dwa oczka na prawo, purl one, przerabiamy na lewo trzecie oczko z tego drutu lewego i dopiero teraz knit two, czyli przerabiamy na prawo dwa oczka z drutu pomocniczego. Dokończymy sobie ten rządek i takim oto sposobem mamy wytłumaczone następne pięć symboli. Do zobaczenia w następnym filmiku.